Hej, mam na imię Ola i jestem doradcą pieluchowania wielorazowego. Wraz z firmą Jellyfish zdecydowaliśmy się nagrać dla Was cykl spotkań, abyście mogły czerpać z niego wiedzę. Nasze filmy przeznaczone są głównie dla osób początkujących, ale serdecznie zapraszamy także i te z Was, które o wiele już coś wiedzą. Dzisiejszy film poświęcony będzie najbardziej popularnym metodom pieluchowania wielorazowego. Serdecznie zapraszamy. Żeby opisać Wam poszczególne systemy pieluchowania wielorazowego, chciałabym najpierw zacząć od konstrukcji pieluszki wielorazowej. Składa się ona z dwóch podstawowych elementów. Pierwszym z nich jest wkład chłonny, a drugim warstwa nieprzemakalna. I poszczególne systemy pieluchowania wielorazowego będą się różniły głównie tym, jak ten wkład chłonny umieszczony jest przy warstwie nieprzemakalnej. Pierwszą pieluszką, którą chciałabym omówić, jest pieluszka typu AIO. Skrót ten pochodzi od angielskiego all in one, czyli wszystko w jednym. Pieluszka ta ma przyszyty wkład chłonny do warstwy nieprzemakalnej. Dzięki temu jest jedną z łatwiejszych opcji pieluchowania wielorazowego i jest bardzo lubiana przez tatusiów, babcie, panie ze żłobków. Bardzo fajnie sprawdza się też na spacerach. W pieluszce tej wystarczy jedynie złożyć odpowiednio wkład chłonny, umieścić go w środku pieluszki i w zasadzie od razu może lądować na pupie naszego dziecka. Dzięki temu, że wkład chłonny przyszyty jest do pieluszki, jest ona jedną z najprostszych metod pieluchowania wielorazowego. Jest ona też jedną z najbardziej chłonnych opcji pieluchowania. Wkład, który przyszyty jest do warstwy nieprzemakalnej, jest najczęściej gruby, mocno chłonny i ma za zadanie spędzić na pupie dziecka kilka godzin. Jeśli chodzi o minusy pieluchowania za pomocą systemu typu AIO, no to jest to przede wszystkim cena. Jeśli chciałybyśmy, żeby nasz stosik pieluszkowy składał się głównie z kieszonek AIO, no to byłaby to jedna z mniej ekonomicznych opcji pieluchowania. Drugą wadą jest czas schnięcia. Newralgicznym miejscem pieluszki typu AIO jest właśnie miejsce wszycia wkładu chłonnego do warstwy nieprzemakalnej. Jest to najgrubszy moment tej pieluszki i on po prostu najdłużej schnie. Także użytkowniczki suszarek bębnowych bardzo często dosuszają sobie AIO w sposób tradycyjny. Kolejnym minusem pieluszki typu AIO jest to, że wkład chłonny przyszyty do warstwy nieprzemakalnej w zasadzie nie ma możliwości podbicia swojej chłonności. Jeśli pieluszka typu AIO okazuje się dla nas jednak za mało chłonna, to w zasadzie jedyne, co możemy zrobić, to dołożyć do niej cieniutki drugi wkład, tak zwany booster, i w ten sposób podbić sobie chłonność.
I ostatnia wada pieluszki typu AIO jest to mianowicie fakt, że pieluszka ta musi po każdym użyciu wylądować w praniu. Przez to, że ten wkład chłonny przyszyty jest do warstwy nieprzemakalnej, nie mamy możliwości wymiany samego wkładu i użycia warstwy nieprzemakalnej po raz drugi. Kolejną opcją, którą chciałabym omówić, jest pieluszka typu kieszonka. Składa się ona z warstwy nieprzemakalnej oraz materiału od pupy. Są one przyszyte do siebie prawie na całej długości pieluszki, w pewnym miejscu tworząc dziurę, czyli tak zwaną kieszonkę. Kieszonka ta służy do tego, żeby w niej umieścić wkład chłonny. Jeżeli umieścimy ten wkład chłonny w pieluszce, to w zasadzie, jeśli chodzi o wygodę, nie różni się ona dużo od pieluszki typu AIO. Jest tak samo łatwa do zaaplikowania na pupę i podobnie bardzo lubiana przez tatusiów, babcie, panie ze żłobka oraz bardzo fajnie sprawdza się także na spacerach. Kolejnym plusem pieluszki typu kieszonka jest jej czas schnięcia. Dzięki temu, że oba elementy są tutaj oddzielnie, możemy je także oddzielnie suszyć, a więc i jedno, i drugie wyschnie nam szybciej. Oprócz tego sama kieszonka wyschnie szybciej niż wkład, z czym wiąże się kolejny plus kieszonki, a mianowicie jej cena. Jeśli chciałybyśmy, żeby w naszym stosiku istniały same kieszonki, to kupujemy więcej wkładów niż kieszonek. I wtedy po praniu kieszonka wyschnie nam szybciej i możemy ją użyć z naszym zapasowym wkładem. Więc jakby cały stosik wymaga od nas zakupienia mniejszej ilości pieluszek typu kieszonka, niż miałybyśmy taki sam stosik pieluszek typu AIO. Łącznie więc wyjdzie nas to nieco taniej. Następnym plusem pieluszki typu kieszonka jest to, że wkład całkowicie dobieramy same. Możemy więc regulować chłonność tej pieluszki tak, jak nam się podoba. Możemy włożyć cieńszy wkład i mieć mniejszą chłonność, ale większą swobodę ruchów dziecka. I na odwrót możemy włożyć wkład grubszy, ale kosztem swobody ruchów naszych dzieci. Z tym argumentem związany jest też pierwszy minus pieluszki typu kieszonka, a mianowicie to, że żeby dobrać odpowiednio wkład chłonny, musimy co nieco wiedzieć i o wkładach, i o potrzebach naszego dziecka. Także kieszonka wymaga od nas choćby minimalnej wiedzy na temat wkładów, jakie musimy kupić, żeby nam się taki system w pieluchowaniu sprawdzał. Następnym minusem jest cena, to znaczy ona była wymieniona jako zaleta w porównaniu do AIO, ale w porównaniu do innych systemów nadal wychodzi nieco drożej. Po prostu półka cenowa pieluszki typu kieszonka jest średnia.
Następnym minusem jest to, że pieluszka typu kieszonka jest podobnie jak AIO jednorazowego użytku i musi po użyciu trafić do prania. Ta warstwa, która wszyta jest do warstwy nieprzemakalnej i ma kontakt bezpośrednio z pupą naszego dziecka, nie może zostać wymieniona, no więc pieluszka po użyciu musi zostać wyprana. Kolejnym systemem, który chciałabym teraz omówić, jest otulacz plus wkład chłonny. Otulacz jest jedynie warstwą nieprzemakalną. Musimy dobrać do niego odpowiedni wkład, umieścić go w otulaczu, najczęściej pod tymi zakładkami i w ten sposób możemy umieścić go na pupie dziecka. Podstawową zaletą systemu typu otulacz plus wkład jest to, że otulacza możemy użyć wiele razy. Otulacz od wewnątrz pokryty jest specjalną membraną, która zapobiega wchłanianiu wilgoci do materiału. Oznacza to, że jeżeli ma on kontakt z wilgotnym wkładem i delikatnie nabrał tej wilgoci, to membrana powoduje, że wilgoć ta po prostu zostaje na zewnątrz otulacza. Możemy go wtedy tylko wysuszyć, wilgoć odparuje, a my możemy użyć otulacza drugi, trzeci bądź czwarty raz. Nie możemy używać go w ten sposób w nieskończoność, ze względu na to, że ma on też inne elementy, typu właśnie zakładki czy gumki, które po prostu w końcu tą wilgoć wchłoną. Także zakłada się, że otulacza używamy 3-4 razy i po tym czasie ląduje on w praniu. Oczywiście używając otulacza z wkładem, każdorazowo wymieniamy wkład chłonny. Mówię tutaj o sytuacji, kiedy otulacz zostaje tylko delikatnie zwilżony przez wkład chłonny. Jeżeli jest on mocno zwilżony, mokry czy przeciekł, albo jeżeli oberwał kupą, no to niestety każdorazowo taki otulacz musi też zostać wyprany. Kolejną zaletą systemu typu otulacz jest jego cena. Dzięki temu, że otulacza możemy używać kilka razy, w zasadzie więcej potrzebujemy samych wkładów niż pieluszek, a to pieluszki są znacznie droższe, także jakby całościowo taki stosik składający się z otulaczy plus wkładów wyjdzie nas znacznie taniej niż stosik składający się z kieszonek czy z pieluszek typu AIO. Kolejnym plusem otulaczy jest to, że są one dużo bardziej uniwersalne niż wcześniej omawiane przeze mnie systemy. Nie chcę Wam tutaj teraz narzucać zbyt dużo nazw, ale chciałabym, żebyście zapamiętały sobie, że nie tylko wkłady długie możemy stosować do otulaczy, możemy też stosować zupełnie inne wkłady typu tetra, prefoldy czy inne, a na przykład w kieszonkach w zasadzie używamy tylko i wyłącznie wkładów długich. Kolejnym plusem tego systemu jest to, że podobnie jak w kieszonce możemy samodzielnie regulować tutaj chłonność. Dzięki temu, że wkład chłonny nie jest na stałe przyszyty do otulacza, możemy dopasować sobie taki wkład, jakiego w danej chwili potrzebujemy.
Jeśli chodzi o minusy tego systemu, no to przede wszystkim jest to fakt, że nie jesteśmy w stanie przyczepić w żaden sposób wkładu do otulacza. Oznacza to, że na przykład włożyłybyśmy sobie taką pieluszkę do torebki, no i te dwa elementy mogłyby nam się od siebie odłączyć. Także nie jest to najbardziej popularny system, jeśli chodzi o spacery, nie jest też ulubionym systemem tatusiów, babć czy pań ze żłobka. Kolejnym minusem jest to, że podobnie jak w kieszonce, dzięki temu, że same dobieramy ten wkład chłonny, mamy regulację chłonności, ale przez to też niestety musimy posiadać choć minimalną wiedzę na temat wkładów i potrzeb naszych dzieci. Istnieje też pewna odmiana systemu typu otulacz plus wkład. Nazywa się to system SIO. SIO to skrót od angielskiego Snap in One, czyli zepnij w jedno i jest to w zasadzie też otulacz z wkładem, tylko otulacz posiada napki i wkład posiada napki i możemy po prostu taki wkład przypiąć sobie do otulacza. Jednak jest to mniej popularny system niż te, które wymieniłam poprzednio, z tego względu, że te wkłady stosowane w otulaczach to zazwyczaj wkłady krótkie, które charakteryzują się mniejszą chłonnością, mniejszą możliwością regulacji chłonności oraz tym, że nie jesteśmy w stanie regulować ich długości. Oznacza to, że im dziecko starsze, tym będzie potrzebowało nowych rozmiarów wkładów, a co za tym idzie, my po prostu będziemy musiały co chwilę te wkłady dokupować i zmieniać na większe. Ostatnim systemem, który chciałabym dzisiaj omówić, jest system formowanka plus gatki czy longi. Formowanka, mimo tego, że wygląda jak standardowa pieluszka, jest tak naprawdę klasyfikowana jako wkład chłonny. Niech Was nie zwiedzie kolorowa warstwa na zewnątrz. Nie jest to ten sam materiał, który stosowany był w pieluszkach typu kieszonka czy AIO, a jest to po prostu bawełna, czyli kolejna warstwa chłonna. Dlatego formowanka jako wkład jest uznawana za najchłonniejszy wkład na rynku. Formowanki to najczęściej pieluszki bardzo chłonne, ale co za tym idzie, również dosyć grube. Dlatego formowanka to system używany głównie na nocki. W nocy dziecko nie ma tak dużej potrzeby swobody ruchów, ale za to ma większą potrzebę chłonności. Dlatego właśnie taka pieluszka idealnie sprawdza nam się na nocki. Pamiętajcie jednak, że pieluszka typu formowanka nie ma w sobie warstwy nieprzemakalnej, a więc należy coś na tą pieluszkę jeszcze założyć.
Mogłybyśmy założyć pieluszkę typu otulacz, ale tutaj trzeba wziąć pod uwagę to, że formowanka sama w sobie już ma system napek do regulacji na długości i na szerokości, posiada gumki w pachwinkach i otulacz posiada to samo. Jeśli więc założymy jedno na drugie, a sama w sobie formowanka już jest całkiem spora, no to po prostu ten pakiecik na pupie naszego dziecka będzie naprawdę duży, no i wydaje mi się, że nie do końca wygodny. Dlatego ja osobiście nie polecam stosowania otulaczy na formowanki. Dużo lepiej według mnie sprawdzają się w tej roli gatki bądź longi. Gatki są to specjalnie dedykowane do pieluszek wielorazowych krótkie spodenki. Longi są to po prostu długie spodenki. Gatki od longów różnią się w zasadzie tylko i wyłącznie długością nogawek. W takim zestawie naszemu dziecku na pewno będzie bardzo wygodnie przez całą noc. Wspomniałam wcześniej, że formowanki służą głównie do pieluchowania nocnego. I jest to prawda, ale istnieje też pewien rodzaj formowanek, które są bardziej uniwersalne. Jest to mianowicie formowanka typu kieszonka. Jeśli chodzi o konstrukcję, to nie różni się ona w zasadzie od pieluszki typu kieszonka niczym, oprócz właśnie tej warstwy nieprzemakalnej, której formowanka nie posiada. Zalety takiej formowanki są bardzo podobne do zalet pieluszki typu kieszonka, czyli właśnie możemy samodzielnie regulować sobie chłonność tej pieluszki, a co za tym idzie, również jej grubość. Także jeżeli włożymy sobie do takiej pieluszki cienki wkład, to spokojnie możemy pieluchować taką pieluszką również w dzień. Natomiast jeżeli włożymy sobie grubszy wkład, to spokojnie możemy pieluchować taką pieluszką również w nocy. Jeśli chodzi o podstawowe zalety pieluszek typu kieszonka, to jest to to, co już wymieniłam, czyli to są pieluszki bardzo chłonne najczęściej. Jeśli zaś chodzi o minusy, no to niestety trochę schną. Jest to też średnia półka cenowa, czyli może być drożej, może być taniej. No i potrafią być dosyć duże, grube, czyli no nie są dobre na każdą okazję. Spytacie mnie pewnie teraz, jaki system pieluchowania wielorazowego byłby dla Was najlepszy. Otóż gdyby istniała na to prosta odpowiedź, to nie produkowałabym się tutaj teraz z omawianiem teoretycznym wszystkich systemów, tylko po prostu podała Wam to w jednym wielkim skrócie. Problem polega na tym, że każda z Was jest inna i każda z Was posiada też nieco inne dziecko. Jedne z Was stawiają na ekonomię, drugie stawiają na wygodę. Jedne z Was mają suszarki bębnowe, drugie nie, więc tutaj ta kwestia czasu schnięcia potrafi być bardziej lub mniej istotna. Są także różne dzieci. Jedne sikają więcej, drugie mniej, jedne częściej się wypróżniają, drugie rzadziej, no i jedne częściej uciekają z przewijaka, a drugie mniej. Także musicie same sobie ocenić własne priorytety, własne wymagania, potrzeby Waszych dzieci i dopiero jakby do tego pod tym kątem ocenić systemy pieluchowania. Jedyne, co mogę podpowiedzieć, to to, żeby nie decydować się tylko i wyłącznie na jeden system. Ja jestem zwolenniczką różnorodnych systemów i dzięki temu możemy sobie po prostu podzielić pieluszki na te, które są do używania w ciągu dnia, na te, których używa tata, czy używamy na spacery i na te, których używamy nocą. To tyle, jeśli chodzi o podstawowe sposoby pieluchowania wielorazowego. Wraz z firmą Jellyfish bardzo serdecznie dziękujemy Wam za uwagę i zapraszamy na nasze kolejne nagrania.